Dzień dobry. Czy mają Państwo tutaj y, ciuchy w rozmiarze X S? Co macie Państwo? Gdzie pani, gdzie pan jest? Aha. No. Gdzie?
Cześć, Franek jestem.
Zosia.
<laughs> Mogę do ciebie mówić Zosiu, bo wiem, że masz na imię Mikołaj.
Tak.
A ja jestem Zosia, a ja będę Frania. Frania.
No i co, to macie ciuchy w rozmiarach X S?
Dla pięknych kobiet mamy wszystko, co pani sobie tylko życzy.
Dzie- dziękuję.
Proszę bardzo. X S to bardzo duży rozmiar.
X S to nie. To też nie. Wiesz, tutaj nie ma nic takiego na mój rozmiar, bo ja, Zosia, Zosia, jestem dziś. Cała ja to wielki hit. Ciuchy, włosy, talia, osy. <laughs> Niepotrzebne mi botoksy.
Jezu, Jezu, pani jest znakomita.
Kiedyś studiowałam cheerleading, bo niech pani popa- niech pan popatrzy. Zosia, Zosia, jestem git. Cała ja to wielki hit. Ciuchy, włosy, talia, osy, niepotrzebne mi botoksy.
Pani Zosiu, wygrała pani milion dolarów.
Jest, jest.
Może jakiś wywiad?
Dobrze. Wie pani, jestem farbowaną blondynką i trochę mi się udzieliło, ale cóż.
Czy to prawda, że pani była kiedyś facetem, a zrobiła sobie operację plastyczną?
Tak, nie widać?
Oczywiście, że widać.
O, to muszę, to co za pierdolony ten lekarz. Dostanę zaraz białej gorączki.
Oczywiście, że nie widać, po prostu było w pani dokumentach. Jako pani, pani...
Pan Zosia. To moje prawdziwe imię.
Tak jest, tak jest! Bardzo dobrze. Rewelacja!
I co, przyjmiecie mnie do jakiegoś serialu?
Do serialu pani zagra od razu w kinie.
Jest! Mam nadzieję, że to będą jakieś argentyńskie reklamy.
Oczywiście, oczywiście!
No, mówił pan coś o e, dwóch groszach, że nagroda była.
Znakomicie! Tak, ale pani dostanie jeden grosz.
To jeszcze więcej, a, mo a mogę dostać e, dwa grosze?
No dobrze, trzy. Bo pani bardzo zależy na to.
Ja chcę, ja, nie, ja chcę jeden, ja chcę jeden.
Ale pani dostanie trzy.
To za darmo jeszcze lepiej.
No dobrze, to pani zagra za darmo, nie trzeba grosika dla pani, proszę.
Dobrze, zgoda. A gdzie umowa jakaś?
Umowa?
Tak, umowa.
Umowa? Oj, umowę będzie bardzo trudno.
Umowa, umowa. Czas mi się kończy. Muszę iść na zakupy do Burdel House'u.
Proszę pani, umowa dostanie pani za tydzień. Wie pani, co to jest umowa, czy nie bardzo?
Nie, ale co z tego?
Taka książeczka.
Dobrze, aha.
Taki papierek, taki w kształcie pani.
A gdzie te ciuchy?
Już, już, już! No nie wiem, dla pani ma coś różowego może, co?
Nie, dobrze, a niech będzie.
Ale pani marudna, może białego?
A niech nie, różowy lepszy.
Mam dla pani znakomity sweter. Idealny z glamour.
Ojoj.
Z Adidasa.
Ale super, dobrze, dobrze. To jutro, to za tydzień się spotykamy z tą umową.
Zobaczymy.
Dobrze.
Żegnam.
Żegnam.
Ojej, proszę pani, zgubiła pani. Chyba to jest but?
No
Czy...
nie, nie, to jest sztuczne oko, ale dobrze. A, do widzenia.
Proszę pani, proszę pani, zgubiła pani buta.
Ale jestem ułomnym dzieckiem. Moja torebka. Moja torebka. Moje to, moje to. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, zapraszamy ponownie. Pani Zosiu, pani Zosiu.
Do widzenia, pani Frani.
Do widzenia, do widzenia.
Ej! To, że ukradłam te ciuchy, to nie znaczy, że możesz mnie śledzić. Co ja Britney Spears jestem?
Ale pani, pani, pani bardzo przypomina.
A masz, a masz, a masz. Ty zboczona muzułmanko, idę stąd.
Ale pani Zosiu, pani Zosiu. No dobrze, dziękujemy za wszystko, do zobaczenia wkrótce.
Do, do zobaczenia.
Proszę przyjść po umowę, żegnamy, żegnamy, do widzenia pani Zosiu, pani Zosiu, żegnamy, żegnamy.
Żegnamy.